Jesteśmy firmą, która od ponad dwudziestu pięciu lat sprzedaje obrabiarki skrawające do metali na terenie Polski. Głównie zajmujemy się obrabiarkami sterowanymi numerycznie z rynku tajwańskiego i japońskiego. W tym roku targ-, na targach prezentujemy obrabiarki Matsury, obrabiarki, e, Fanuca oraz prezentujemy zautomatyzowaną celę obróbczą firmy holenderskiej Celro na bazie japońskiego robota Fanuca. Obserwujemy, że coraz więcej firm jest zainteresowanych automatyzacją procesów technologicznych i tutaj w przypadku Celro dajemy kłam pewnej takiej ogólnie panującej tendencji w myśleniu technologów i właścicieli firm, że, e, tylko i wyłącznie długie serie usprawiedliwiają automatyzację. Nie jest to prawda. Również krótkie serie można automatyzować i pokazujemy to tutaj na targach.
Firma anca zajmuje się produkcją maszyn C N C, jak i sterowania, napędów i oprogramowania do, do właśnie do naszych szlifierek. Mocnymi stronami firmy anca jest innowacyjność. Są to rozwiązania typu laser do pomiaru i kompensacji narzędzia, czy kamera do kompensacji narzędzia. Naszymi innowacjami są na przykład silniki liniowe. Na targach prezentujemy maszynę F X pięć, maszyna do ostrzenia narzędzi z robotem A R trzysta, który był zaprojektowany i wyprodukowany w stu procentach przez firmę anca. Firma, implementując to rozwiązanie u siebie w firmie, może zyskać, e, wysoką wydajność, e, w pro-, w produkcji, jak i ostrzeniu narzędzi, automatyzację i cięcie kosztów, gdyż, gdyż to rozwiązanie jest ekonomiczne w ca-, jako pakiet. Targi są dobrym miejscem, aby spotkać się z klientami twarzą w twarz, wysłuchać ich potrzeb, a nasz produkt, który prezentujemy, jest właśnie odpowiedzią na jedne z takich potrzeb.
Abplanalp to europejski lider, jeśli chodzi o dostawy urządzeń C N C. Nasze portfolio pozwala nam ocenić, że posiadamy urządzenia dla każdego sektora gospodarki. W tym roku na targach prezentujemy chociażby urządzenia jak pięcioosiowe centrum obróbcze serii haas U M C tysiąc. Posiadamy także tokarki z serii S T dwadzieścia Y oraz chociażby specjalne urządzenia wysokie, precyzyjne, wysokiej jakości jak kitamura dwieście pięćdziesiąt I G. Na naszym stoisku można zobaczyć także stację termokurczliwą firmy Schussler z serii Uconnect. Umożliwia ona oczywiście współpracę ze wszystkimi urządzeniami, które jest w naszym ofercie.
Dodatkowo w tym roku promujemy także chłodziwa Blaser, wysokiej jakości materiały, a także chociażby oprogramowanie C A D C A M, które oczywiście jest stałe w naszej ofercie. Targi TOOLEX są bardzo istotne z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia naszej strategii marketingowo-sprzedażowej. Dziś, pierwszego dnia targów, mamy do czynienia już z kilkuset osobami, które przewinęły się wokół naszego stoiska, jak również przez same stoisko. Dlatego TOOLEX to bardzo istotny element naszej strategii, tak jak wspomniałem, ale przede wszystkim przyszłość, jeśli chodzi o tworzenie relacji z naszymi klientami, nie tylko jeśli chodzi o sprzedaż maszyn, ale także o utrzymanie także u naszych klientów.
Mitsubishi Materials jest firmą produkującą między innymi narzędzia skrawające. Jest to jeden z czołowych liderów w tej branży. W tym roku firma Mitsubishi ma okazję zaprezentować swoje najnowsze dokonania w dziedzinie narzędzi do obróbki materiałów trudno obrabialnych, jak również głowice szybkościowe do wysokowydajnej obróbki stali nierdzewnych. Posiadamy w naszej ofercie również całą gamę wierteł monolitycznych, w szczególności do głębokiego wiercenia. Są one przez naszych klientów często używane, bardzo chwalone. Przez ostatnie lata możemy zaobserwować dość duży wzrost, jeśli chodzi o innowacyjność nie tylko samych materiałów, ale również konstrukcji narzędzi, technologii ich wykonywania, rodzajów powłok. Idziemy jak najbardziej z tym trendem i staramy się zaspokoić jak najwięcej problemów naszych klientów. Wiadomo, materiały też się rozwijają, więc narzędzia muszą podążać w ślad za tym.